Siemano, witam Was ponownie na kanale PalmMania. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam moje dwie nowe siewki. Pierwsza z nich to Trachycarpus nanus, czyli jest to najmniejszy z przedstawicieli Trachycarpusów. Bardzo wolno rośnie, jego pień maksymalnie osiąga kilkadziesiąt centymetrów. Źródła, niektóre źródła podają, że około sześćdziesiąt centymetrów, natomiast y, jego główny pień, można powiedzieć, znajduje się w ziemi i, i rośnie właśnie pod ziemią, gdzie dzięki temu nabył tą swoją odporność. Jego mrozoodporność szacuje się na około minus dwanaście, czyli podobnie jak w przypadku zwykłego Trachycarpusa fortunei, więc no zbliżone są te wartości, jeżeli chodzi o, o wszystkie Trachycarpusy. Jest to dość rzadko spotykana palma. Do mnie akurat dotarła siewka. Na razie jest tylko z jednym liściem, więc na pewno zanim ona dorośnie, upłynie sporo czasu. Ale cóż, mam nadzieję, że będzie rosło, rosła zdrowo i z sezonu na sezon będzie coraz większa. Druga siewka to Butia yatay, czyli palma pochodząca z całkowicie innych regionów niż Trachycarpusy. Przypomnę, że Trachycarpusy pochodzą z Chin, natomiast Butia yatay jest pochodzenia Ameryka, jest z Ameryki Południowej. Tereny, występuje na terenach Argentyny, Brazylii czy też Urugwaju. Ta siewka akurat, która do mnie dotarła, ma już trzy liście. Jest to jedna z bardziej mrozoodpornych palm o liściach pierzastych. Jej mrozoodporność, jak podają źródła, wynosi około minus dziesięć. No ja myślę, że przy minus ośmiu już trzeba by było naprawdę dobrze zabezpieczyć. Lepiej nie ryzykować tych minus dziesięciu.
Palma rośnie wyższa niż Butia odorata. Jest to palma jednopienna, czyli, czyli wytwarza kwiatostany i żeńskie, i męskie, więc wystarczy jedna palma, aby, aby uzyskać owoce. Palma rosnąca w podobnym tempie co Butia odorata. No jestem ciekaw, jak u mnie będzie, będzie rosła. Będę, no planuję przesadzić ją na pewno do większej doniczki. Tutaj jest na razie taka standardowa, czyli, czyli takie właśnie małe siewki przeważnie, przeważnie docierają w takich, w takich oto doniczkach, ale zamierzam, zamierzam ją przesadzić do większej. Na koniec y, chciałbym pokazać Wam jeszcze jedną roślinę. Ta roślina akurat dotarła do mnie w tamtym tygodniu. Jest to Juka Gloriosa Variegata. Mała sadzonka. Juka Gloriosa Variegata, podobnie jak i zwykła Gloriosa, no jest bardzo mrozoodporna. Myślę, że, że potrafi wytrzymać spadki temperatury nawet do minus dwudziestu. Ja mam jedną w ogrodzie jukę Gloriosę, akurat zwykłą, nie variegatę. No można powiedzieć, że to roślina, która nie boi się zimy. U mnie w ogrodzie Gloriosa nigdy nie była zabezpieczana. Od trzech sezonów radzi sobie z każdą zimą i ma się bardzo dobrze. I jeżeli chodzi o Gloriosę variegatę, to myślę, że jest to podobnie. Dlaczego variegata? Tutaj można zobaczyć, że liść w środku, środkowa ta jego część jest zielona, natomiast obramowania tego liścia są koloru żółtego. No, ciekawa roślina.
Zastanawiam się, czy posadzić ją już do gruntu, czy poczekać, aż delikatnie podrośnie i dopiero wsadzić ją na kolejny sezon. A wy co myślicie, aby zaryzykować i posadzić ją już jako taką małą roślinkę do gruntu, czy, czy jeszcze się wstrzymać i zrobić to początkiem przyszłego sezonu? Wielkie dzięki za obejrzenie mojego filmu. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Pamiętajcie o łapce w górę i pamiętajcie również o zasubskrybowaniu mojego kanału. Będę Wam za to ogromnie wdzięczny. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Cześć.